Witajcie kryptomaniacy, po raz kolejny z Warszawy. Ukraińska muzyka w tle w ogóle. Kto z Warszawy jest, poznaje to miejsce. Bardzo fajna shopping center, te złote tarasy. Ciekawe, co można zauważyć w tym momencie między Polską a Anglią, a ja na co dzień żyję w Anglii, to jest to, że w Anglii jest pełno takich sklepów, w takich właśnie shopping centrach handlowych, shoppingach, pełno pustych takich lokali, no bo kryzys i tak dalej, ciężko jest. A tutaj w Warszawie nie ma czegoś takiego. Wszystko jest pootwierane, wszystko działa, żyje. Nie widać, żeby był jakiś kryzys, że ludzi nie stać, wszyscy są, wszystko, kafejki są pełne, sklepy są pełne, także jakoś tutaj w Polsce się pozmieniało tak na fajnie, na plus. Ostatnio jak do Was z Warszawy w ogóle się odzywałem, to był grudzień 2020. Ja wtedy wam mówiłem, kupujcie na maksa, a nie pożałujecie. I ci, co kupili, nie pożałowali, bo 2000 rok później, ten sam grudzień, byliśmy na maksie na krypto. Ci, co wzięli zyski, wzięli zyski, ci, co nie wzięli, to teraz żałują, ale mniejsza z tym. No i wydaje mi się, że jesteśmy w podobnym teraz momencie, jeśli chodzi o rynek krypto. Otóż mieliśmy te najgorsze ceny. Jeśli nie widzieliście mojego filmu z kanału Crypto Bros, to zobaczcie ten film o cyklach. On jest tam do kanału przypięty. No, grudzień zeszłego roku to było przewidywane minimum dla kryptowalut według cyklu i okazało się, że tym minimum było. Także nadal czas i ten cykl jest tutaj dominującym. Trochę tutaj głośno jest, także możecie mnie słabo słyszeć, ale jest tym dominującym tutaj czynnikiem, który nam wskazuje ceny, czyli kiedy kupować, kiedy sprzedawać. Nigdy nie będziemy wiedzieli, jakie to będą ceny, ale będziemy wiedzieć kiedy, a to już jest dużo. Bo jeżeli wiemy kiedy, to możemy odpowiednio sobie podjąć decyzje inwestycyjne. Oczywiście, jak zawsze na kanale CryptoBros nie oferujemy żadnych tutaj opcji, usług doradztwa finansowego i tak dalej. I dlaczego ten film? Bo po raz pierwszy, dlatego, że będziemy zmieniać trochę tutaj CryptoBros chyba formę przekazu. Przejdziemy na tą bardziej popularną, jaką właśnie jest, że pokażemy swoje buzie. Wiem, że nie tęsknicie, ale mniejsza z tym, trudno. Będziecie musieli mnie częściej oglądać. Przejdziemy na bardziej profesjonalny tryb właśnie. Planuję to zrobić w tym roku, jeśli się uda. Mam nadzieję, że się uda i wszystko będzie dobrze. Gdzie to biuro jakieś takie otworzę jeszcze, nie wiem, zastanawiam się. Dzisiaj tylko chciałem Was przekonać, że no, tak jak tutaj ładnie widać, że Europa Wschodnia jest przyszłością tak naprawdę Europy całej.
Kryzysu tu nie widać, wszystko się dzieje, turyści z różnych sfer świata tutaj się pojawiają. Tak samo mi się wydaje, że Anglia i ten zachodnia Europa idą w plecy, będą to takie ekonomie, to się będą powoli rozwijać. I teraz tak samo będzie z tymi technologiami, co tutaj macie, widzicie te potężne budynki, obecne firmy telekomunikacyjne, ubezpieczeniowe i tak dalej. W przyszłości będą to firmy krypto, protokoły, deweloperzy, grupy deweloperów, kto tam wie. I chciałbym, żeby te właśnie przyszłe technologie jak krypto, blockchain, sztuczna inteligencja działały te firmy w Polsce. Więc jak macie jakieś takie możliwości, nie wiem, wpłynąć na ludzi z rządu, żeby się obudzili, żeby umożliwili tym startupom właśnie z blockchaina, sztucznej inteligencji, tym inżynierom, którzy wiedzą, co robią i chcą budować, żeby, trochę głośno, żeby mogli oni budować w Polsce, to jak najbardziej trujcie im trochę. Trujcie im, bo no nie da się jednym wspomnieniem zmienić człowieka. Trzeba mu cały czas truć, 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 truć. Zrób to, zrób to, zrób to, będzie dobrze. Bo w tym momencie to Arabia Saudyjska, w tym momencie Hongkong, w tym momencie Singapur zabierają wszystko, całą tą produkcyjność, całą tą przyszłą ekonomię krypto i blockchainów i innych takich fajnych technologii, no, które mogłyby być w Polsce. No nie bójcie się rozmawiać o tym. Starajcie się kogoś nawet zmusić, żeby zerknął na to i jak ktoś potrafi, mógłby, nie wiem, z Ministerstwa Cyfryzacji czy czegokolwiek, może tam siedzi, mógłby no, wziąć pod uwagę ten blockchain, tą technologię, jak dużo łatwiejsze byłoby życie tutaj nawet w Polsce, cokolwiek załatwić w urzędzie, to jest nadal dramat po tylu latach. Mimo że mamy wszystko już fajnie wygląda, Warszawa zmieniła się niesamowicie, to nadal trzeba usiąść z tą panią, czekać w kolejce i tak dalej, żeby cokolwiek załatwić. I to jest dramat nadal Polski. No i to musimy przejść. A jakby się od razu wdrążyło blockchain do tych właśnie wszystkich rozwiązań tutaj cyfryzacyjnych, jakie wprowadzamy w Polsce bardzo wolno. A może przyspieszymy? To by było super. Wracając do kryptowalut, to przypominam. Mówiliśmy o głównych trendach, jakie na ten rynek byka powinniście zwrócić uwagę, czyli z blockchainów poziomu pierwszego, Layer 1, Avalanche, Solana, Fantom. Oczywiście tutaj również dołączylibyśmy Polkadot. Z drugiego poziomu chcielibyśmy, żebyście zwrócili uwagę przede wszystkim na Arbitrum i Polygon, albo wcześniejszy Matic. Oczywiście DEX, ponieważ mamy te haki, mamy te problemy z no, gdzie wymieniać te swoje te kryptowaluty, swoje waluty jak złotówka, jak funty czy dolary na krypto. Może to się zmieni i w końcu z giełdy zdecentralizowane, takie jak właśnie Trader Joe, Spooky Swap, Dodo, I z derywatyw to DYDX, GMX albo GainsTrade. No pełno tego jest. Pełno tego jest. Oglądajcie, zobaczcie sobie nasze filmy, wszystko to wymieniamy. Nie będę tutaj się powtarzał, ale no teraz jest pora, żeby działać. Wiem, że ciężko jest to większą sumę zainwestować. No, rozumiem, że niektórzy mogą zainwestować 1000 zł, 2000 zł. No ale tutaj chciałbym, żebyście, trochę wiatr wieje, nie wiem, czy mnie słychać, żebyście spróbowali robić to w miarę regularnie i zobaczycie, jak szybko wam urośnie to wasze portfolio. Nawet inwestując te 200, 300, 400 czy 500 zł miesięcznie. Dojdziecie do tych 10, 20. No bo naprawdę chcemy, żeby nawet jeżeli będziecie mieli te 1000, 2000 zainwestowane i na rynku byka, przy końcu rynku byka to będzie 20-30 tysięcy, no to jest spoko, ale to nie są jakieś pieniądze, które zmienią wasze życie. A jeżeli zainwestujecie 20, 30 albo więcej tysięcy złotych, no to już możecie dojść do poważnej kwoty i to już będzie potencjalnie zmieniało wasze życie. O, jakie autka jeżdżą w biednej Polsce. Chyba Ferrari, z tego co widzę chyba? Nie, Lamborghini. O. Także niczym się nie różni już Polska od Londynu, jeśli chodzi o posiadłości tutaj obywateli. No Polska, Warszawa jest dużo ładniejsza, z tego co widzę. Choć niektórzy się będą kłócić. No i jeżeli zaczniecie, powiedzmy, wrzucicie pierwsze 2000, kupicie sobie coś tam. Później co miesiąc będziecie dorzucać, po co tydzień będziecie dorzucać. No to naprawdę, naprawdę będzie warto. Mówię to po raz chyba drugi w ciągu 2 czy 3 lat nawet. Dlatego zdecydowałem się pokazać wam buzię, że to człowiek mówi, nie jest to zwykły głos, który mówi do stron internetowych. No ale jest to żywa osoba, która doświadczyła tego po raz kolejny. I zrobiłem na tym pieniądze i głównie największe pieniądze się chyba w życiu robi w tym momencie to na nieruchomościach i kryptowalutach. Więc jak już zrobicie... Czekajcie. O, pani się mnie spytała, czy mówię po angielsku. Fajnie. No i zgubiłem wątek. No mniejsza z tym. Ważne jest, żeby ta wasza inwestycja była w miarę duża, bo z małej inwestycji będziecie się cieszyć, ale większa inwestycja, no naprawdę, naprawdę zmieni wasze życie. A właśnie, no mówiłem o tym, że jak zarobicie w krypto, wrzucicie wtedy w nieruchomości i tyle. W następnym cyklu znowu kupujecie w dołku, zamieniacie krypto w rynku byka za te kolejne 6 lat. Znowu sprzedajecie, znowu rzucacie w nieruchomości. No i w ten sposób takie kółeczko inwestycyjne zarobi wam krocie pieniędzy, aż sami będziecie zaskoczeni, jak to będzie działać.
Polecam, wracajcie do tych filmów z mojego kanału wcześniejszych, bo ja się często nie powtarzam, ale te starsze filmy również mają bardzo ważną wiedzę dla Was, bardzo ważne informacje, z których na pewno zdobędziecie fajne takie no, informacje o tych ciekawszych kryptowalutach, które w tym momencie są na niskich poziomach i mało wyceniane. Także tyle z Warszawy. Pozdrawiam Was wszystkich. Mam nadzieję, że się Wam nowy format spodoba. Jeszcze trochę do niego jest, ale przejdziemy trochę na bardziej profesjonalny styl, bo wiemy, że takie filmy bardziej się podobają, więc chcemy iść razem z trendem. Także trzymajcie się, inwestujcie i czekamy, aż będzie zielono. Pozdro!